Witam wszystkich z tej strony Raken. Tak jak już mówiłem wczoraj, ee, odblokujemy sobie dzisiaj kilku bohaterów. Zaczniemy od łowcy. Łowcą myślę, że będziemy kontynuować przygodę. Jest to jedna z moich ulubionych klas, jeżeli chodzi o Warcrafta ogólnie. Dlatego zobaczymy, jak to nam będzie szło.
Niech rozpoczną się łowy.
Mhm. Teraz jest to już normalny pojedynek, więc tak jak mamy napisane, spokojnie możemy wymienić karty. Dobrze jest wymienić te karty, których nie będziemy mogli rzucić w początkowej fazie pojedynku, zważywszy na duży koszt many. Koszt many. A tak spokojnie możemy sobie wrzucić Murloka i koniec tury. Umiejętność specjalna łowcy polega na tym, że może on zaatakować tylko bohatera, wrogiego bohatera, ale aż za dwa punkty obrażeń, więc całkiem nieźle. Wyrzućmy sobie inżynier.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek.
Dobierzemy sobie kartę. Ok. No i mamy taką kartę jak moneta. Gdy ją rzucimy, otrzymamy dodatkowy kryształ many w tej turze. I właśnie teraz jej użyjemy. I wrzucamy tamta. Idziemy wprost na, na Rexara i koniec tury.
Skoro nalegasz?
Uuu, dwa siedem bestia to jest dużo zdrowia, ale nie ma problemu.
Skoro nalegasz?
I koniec tury. O proszę. Pozbył się naszego taunta. Tak nie jest jakiś wielki problem. Myślę, że zrobimy to w ten sposób. Chociaż dobrze by było jeszcze pozbyć się tego stronnika i zakończmy turę.
Skoro nalegasz?
Nie zadzieraj z Warriorem.
Gdzieżbym śmiał?
Hmm, zadaj trzy punkty obrażeń losowo rozdzielone pomiędzy wszystkimi wrogami. No, zaraz zobaczymy. Raptora oraz dowódcę rajdu. I użyjemy tego spela. Dość ładnie. Krokoliszek nam tu spokojnie przeżyje. Dwa punkty obrażeń. Zostaje mu pięć man. O! No cóż. Tak to już bywa.
Co powiesz na to? Gotów do jazdy.
Pięć obrażeń. Mogłem zaatakować. Nie zauważyłem tego kompletnie. Zapomniałem o tym stronniku. Nie za dobrze. Pięć, jedenaście, dwanaście. Zabraknie nam dosłownie jednego punktu obrażeń. Dwóch. Miałem na myśli dwóch. Miał trzynaście zdrowia, nie dwanaście. Um, tak. Zrobimy sobie tak. Zrobimy sobie tak. I w następnej turze już będzie po wszystkim. Użyłem polimorfa, bo nie chciałem ryzykować, że stracę nagle wszystkich stronników. dziewięć pięć. Porządna bestia. No ale mimo wszystko. Odblokowaliśmy tym sposobem Huntera. Będziemy mogli go już używać w dalszych pojedynkach. Otrzymaliśmy dwie karty. Pocisk lodu, zadaj trzy punkty obrażeń dowolnej postaci i ją zamroź. Okej. <clears throat> Tak jak mówiłem, gram sobie trochę Hunterem. Następny będzie wojownik, czyli Garrosh. Garrosh ma bardzo ciekawą umiejętność.
Niech rozpoczną
Z każdym użyciem dodaję mu dwa punkty pancerza. Pancerz to jest tak jakby dodatkowe zdrowie, które trzeba najpierw zbić, zanim zacznie mu schodzić to życie docelowe. Myślę, że użyjmy sobie spokojnie many tutaj. Wrzućmy. Krokoliszka ma więcej życia. No, dobrze zrobiliśmy. <laughs> Ognisty wojenny topór. Tego też się pewnie pozbędzie. No ale wolę stracić stronnika i żeby on też zarobił obrażenia, niż dostać trzy obrażenia, przyjąć trzy obrażenia na siebie. Co my tutaj mamy? Przyzywa Quarry'a. A użyjmy, czemu nie? Zawsze to jeden stronnik więcej.
To tylko ja i pan Konsa.
O, jemu lepiej to wyszło. Hmm, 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 hmm. Co by tu zrobić? Wyrzućmy sobie może Raptora, idźmy prosto na grosza. Możemy jeszcze... Nie możemy. Możemy umiejętności. Mhm. Uła! Jakby to tu teraz rozegrać? Myślę, zróbmy sobie to w ten sposób. Pozbądźmy się mu tych stronników. Murlok jeden jeden, dwa jeden, który dodatkowo przyzywa sojusznika. jeden jeden zwiadowca, brzegowiec. Zostaliśmy bez stronników. Mało komfortowa sytuacja. No, jeden punkt obrażeń. Czemu nie? Wrzucimy sobie jeszcze rzecznego krokoliczka.
Uła! Tego lepiej nie atakować do momentu, aż nie będziemy w stanie go zabić. Ponieważ otrzymuje plus trzy punkty ataku za każdym razem, kiedy dostanie obrażenia. Wielostrzał, myślę, bardzo nam się tutaj przyda. Pozbądźmy się jednego z tych i użyjmy tego wielostrzału. Nie za dobrze. Nie chciałem, żeby tak wyszło. Ale myślę, że uda nam się go pozbyć mimo wszystko. Buduję sobie ten pancerz sukcesywnie. Tak, pozbędziemy się go spokojnie. Przeżyć nam się nie uda. Natomiast... Natomiast, natomiast nie, zachowam tą kartę na razie.
Mam wielgachna spluwa.
Przyda się nieco później, już mam pewien pomysł. Nie wiem, jak to wypali w praktyce. Jest tylko pięć zdrowia. No nie wygląda to dobrze. Wyrzucimy sobie tak. Tak.
Gotowi!
I tak. Zakończmy turę. Idzie cały czas prosto na nas. I proszę. No, nie udało nam się tym razem. Spróbujemy na spokojnie ponownie. Bierzemy łowcę. Wojownik i gramy.
Rexar kontra Garrosh!
Zwycięstwo albo śmierć!
Niech rozpoczną się łowy.
Niech rozpoczną się łowy w rzeczy samej. Hmm, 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 hmm. Pozbądźmy się może tych dwóch kart.
Nie ma nic za, z wartego wyrzucenia za jeden many. Ani też niestety za dwa. <laughs> Widzę, że musimy się tutaj sukcesywnie pozbywać jego stronników. Jeżeli chcemy go pokonać. On buduje sobie tutaj pancerz. Nic nie szkodzi. Pancerzu właśnie się pozbyliśmy.
To tylko ja i pan Kąsacz.
Tylko tej pan kąsacz. Dodaję dwa, dwa. Hmm, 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 hmm. Nie, może zróbmy to tak. Koniec tury.
Czego chcieć? Czego chcieć?
Ua. Mhm. No dobra. Zróbmy tak. I zróbmy tak. No, zaatakujmy Garrosha. Hmm. Wyrzućmy sobie bestię.
To ja spuściłem.
Dajmy jej prowokację. Solidny taunt pięć pięć. Dużo się dzieje. O. Wyrzućmy sobie może tak. dziesięć ataku to nie mało. Tym bardziej, że mam jeszcze plany co do tego stronnika.
Gotów do
Teraz myślę spokojnie. Rozegramy to sobie w ten sposób.
To ja spuściłem.
I idziemy wprost na Garrosha. Pozbył się wszystkich stronników. Siedem obrażeń. Co zamierza z tym zrobić? <laughs> A jednak... Chwilę, czy... Pięć... Osiem... Wydaje mi się, że... To już jest koniec. Tym razem udało nam się bez problemu pozbyć Warriora. Szarża. To nic nie zmienia. Myk. Myk. I dziękuję bardzo. Nie wiem, co to się stało w poprzednim meczu, że, że dostaliśmy tak wciry. No ale błędy popełnia każdy. Okej. Więc odblokowaliśmy do tej pory łowcę i wojownika. Resztą zajmiemy się w kolejnych odcinkach. Na razie to tyle. Ja dziękuję wszystkim za oglądanie. Zachęcam do subskrybowania oraz odwiedzania mnie na Facebooku. Do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.